Aloha dziewczyny, cześć, witajcie na Stosunkowo. Witam Was Stosunkowo Gang, dzięki, że jesteście ze mną. Ja mam na imię Maxi i jeśli mnie nie znasz, bardzo mi miło Cię poznać. Mam nadzieję, że się rozgościsz na moim kanale, zostaniesz ze mną na dłużej. Kobietki, w dzisiejszym odcinku chcę poruszyć temat, którego jeszcze nie poruszałam. Mianowicie chcę porozmawiać na temat narcyza ukrytego, inaczej wrażliwego. Zazwyczaj, kiedy mówię o narcyzie, mam na myśli ten typ narcyza, który jest łatwiejszy do zdiagnozowania. Jest to charyzmatyczny człowiek, zazwyczaj dobrze ubrany, zadbany, inteligentny mężczyzna typu alfa, którego większość kobiet chciałaby mieć. Dlatego też robi takie piorunujące na nas wrażenie, ta pewność siebie, ten żart. To jest narcyz, o którym zazwyczaj Wam mówię. Jest jeszcze drugi typ narcyza, o którym myślę, że warto porozmawiać. Jest to narcyz, który nie jest tak oczywisty. Jest to narcyz, który jest zawstydzony, który e, oczywiście nadal ma przekonanie na swój temat niesamowite, ale nie pokazuje tego wprost. Powiem Wam w dzisiejszym odcinku, jakie są znaki, że masz do czynienia właśnie z tym drugim typem narcyza, czyli z typem ukrytym, wrażliwym. Ten typ w przeciwieństwie do klasycznego narcyza będzie bardziej introwertyczny i będzie bardziej odsunięty od świata. To nie będzie ten mężczyzna, który opowiada żarty na środku imprezy. Nie. Natomiast to, co jest tutaj wspólnym mianownikiem, to jego przekonanie o swojej wyjątkowości, o tym, że ja jestem najbardziej sexy, ja jestem najbardziej inteligentny. Natomiast odsuwam się od świata, bo ten świat mnie nie rozumie, bo ten świat to jest za mało dla mnie. Żeby być moim towarzyszem, to musiałby, musiałbyś być na pewnym poziomie. Bardzo często narcyz klasyczny przechodzi w narcyza bardziej wrażliwego, ukrytego, kiedy okazuje się, że nie potrafi przekonać innych ze swojego otoczenia o swojej wyjątkowości. Jeżeli nikt mnie nie rozumie, okej, to ja się odsunę, będę w tej swojej sferze bezpieczeństwa z tymi swoimi przekonaniami, że jestem tak wyjątkowy, że po prostu nikt nie jest w stanie mnie zrozumieć, nikt nie jest w stanie się ze mną przyjaźnić. Ja potrzebuję mieć ludzi na innym poziomie. W przypadku ludzi toksycznych ich wizja samych siebie jest bardzo mocno zaburzona i odrealniona. Dlatego też prawda i rzeczywistość to zagrożenie. Zagrożenie dla ich tożsamości. I zauważcie, że każdy, kto powie nie narcyzowi i powie nie, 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 to jest rzeczywistość, to są fakty, to są moje granice, nie zostanie wciągnięty przez narcyza do relacji. Narcyz odsunie się od tego człowieka i będzie szukał dalej ofiary. Kim jest ofiara? To jest ta osoba, która jest podatna na manipulację narcyza i która kupuje tą jego zaburzoną wizję rzeczywistości, w której on nie zrobił błędu, to ty się pomyliłaś, w której on nie przyjmuje do siebie krytyki, bo krytyka znowu jest ugruntowana w rzeczywistości i zagraża mojej tożsamości, w którą ja wierzę, w którą ja, którą ja wyznaję tak naprawdę. Ja wyznaję, że jestem kimś, kim ja myślę, że jestem, chociaż ten obraz jest totalnie odrealniony i zaburzony, rozumiecie? Więc zobaczcie, że Narcyz ukryty, kiedy przeszedł wcześniej próbę wkupienia się w łaski ludzi i uchodzenia za tego charyzmatycznego człowieka, inteligentnego człowieka sukcesu, jeżeli to nie wypali, no to jasne, że przechodzę w formę bardziej introwertyczną, dalej przekonany o swojej wyjątkowości, ale tłumacząc, że to świat mnie nie rozumie, bo zawsze narcyz obwinia świat zewnętrzny, ludzi z zewnątrz. Kolejnym znakiem, że masz do czynienia z ukrytym narcyzem, który nie ma wielu wyznawców, jest pasywno-agresywne zachowanie. Czyli często masz wątpliwości co do intencji tego, co wypowiada narcyz. Nie wiesz, czy to było w dobrej intencji, czy był tam ukryty sarkazm, czy była to krytyka. Czujesz się niekomfortowo w rozmowie z nim. Co do rozmowy, ukryty narcyz też nie jest najlepszym słuchaczem. E, uwielbia mówić o sobie, jeżeli rozmowa kręci się wokół niego, to wszystko jest ok, ale jak tylko mówimy na twój temat, to po minucie potrafi ziewać, jest rozkojarzony, bardzo trudno jest mu się skoncentrować na czymś, co nie dotyczy go. Dlaczego? Dlatego, że po prostu go to nie interesuje. Ten typ narcyza ma krótki lont. Co mam na myśli? Możesz mieć wrażenie, że bardzo szybko ten typ osobowości jest rozdrażniony, agresywny, nieprzyjemny w rozmowie, jeżeli tylko rozmowa nie toczy się w kierunku, w którym on chciałby, żeby się toczyła. Co za tym idzie, nie jest to dobry support, nie jest to dobry typ przyjaciela, więc masz wrażenie, że jak tylko rozmawiamy o tobie, to wszystko jest okej i świetnie się bawimy, ale kiedy to ja przychodzę do ciebie, żeby coś przegadać, czujesz się osamotniona w tej relacji. Co łączy wszystkie typy osobowości narcystycznych, to jest niebranie żadnej odpowiedzialności, czyli nie przyjmuje krytyki do siebie. Za wszystko winny jest ktoś inny albo świat zewnętrzny. I tutaj też to, co usłyszysz od ukrytego narcyza, to narzekanie. Narzekanie, że świat jest niesprawiedliwy, że wszystko jest nie tak, że dla niego wszystko było dużo trudniejsze niż dla innych. I to, że on doszedł do tego, to jest coś wielkiego, bo inni nie mieli tak trudno jak on. Więc usłyszysz narzekanie, usłyszysz również sarkastyczne komentarze, usłyszysz naśmiewanie się z innych, usłyszysz bardzo dużo arogancji w różnych formach, co za tym idzie i co się z tym wiąże. Ten typ osobowości jest bardzo zazdrosny. Jest to jeden z najbardziej zazdrosnych typów osób, z którymi będziecie miały do czynienia. W dodatku jest tam bardzo dużo takiego uprawnienia, poczucia uprawnienia do czegoś, na co ktoś ciężko pracował. Dlaczego on to ma, a ja tego nie mam, ja na to zasługuję. Przekonanie o tym, że ja zasługuję na wszystko, ja zasługuję na specjalne traktowanie, bo ja jestem wyjątkowy. To są cechy wspólne wszystkich osobowości narcystycznych. Wszystkie relacje z narcyzami są oparte na wykorzystywaniu, dlatego też jesteś traktowana przedmiotowo. Jeżeli mogę Cię wykorzystać, to będę Cię wykorzystywał, a jeżeli przestaniesz dawać mi To, o co Cię proszę, to czego oczekuję, no to przestaniesz być moim źródłem do wartościowania. Wtedy jest dewaluacja, czasami narcyz szuka sobie nowej ofiary i jesteście zaskoczone. Jak on mógł znaleźć sobie kogoś z dnia na dzień? Tak to działa. Narcyz nie radzi sobie najlepiej w byciu solo. On potrzebuje mieć ładowarkę do baterii, bo on sobie nie potrafi sam tej baterii naładować. To, co interesuje narcyza, to Twoja reakcja emocjonalna, której nie dostał za dziecka. Zobaczcie, że tak naprawdę narcyz ma bardzo dużą pustkę w sobie, którą próbuje wypełnić naszymi emocjami, bo tych emocji najprawdopodobniej nie otrzymał w swoim domu rodzinnym, albo było to bardzo warunkowe. Przypominam Wam historię narcyza w dzisiejszym odcinku, bo myślę, że to jest warte przypomnienia. Narcyz zakochał się w swoim odbiciu. Narcyz zakochał się w sobie i sto procent miłości jest wypełnione w jego serduszku nim samym, więc nie jest w stanie tej miłości nikomu dać. Dopuszcza do siebie tylko ludzi, którzy mogą być potwierdzeniem tego, którzy mogą mu coś dać. Narcyz jest królem w swoim królestwie i potrzebuje wyznawców. On nie potrzebuje partnera, on nie potrzebuje kom- kogoś, komu też można dać miłość, bo on tej miłości do rozdania nie ma. On sto procent swojej miłości dał sobie. W dużej mierze to, co łączy wszystkie osobowości narcystyczne, to jest również taka reakcja, którą ja porównuję do reakcji dziecka. Jak się zastanowisz, jak się przyjrzysz, to przyznasz mi rację. Dziecko, kiedy ma zabawkę, wszystko jest okej, ale kiedy inne dziecko zabiera mu zabawkę, no to krzyczy, tupie nogami i zrobi wszystko, żeby tą zabawkę odzyskać. Zaleje cię miłością, albo cię zastraszy, albo weźmie cię na litość, ale ma być tak, jak on chce. Dlatego też narcyz lubi być tą osobą, która dyskredytuje innych. To ja decyduję, to ja tutaj rozdaję karty, kto jest ważny, kto jest nieważny. Ja jestem uprawomocniony do wydawania wyroków. Dlaczego zdiagnozowanie, że masz do czynienia z ukrytym narcyzem, jest wyzwaniem? Dlatego, że często są to ludzie, którzy mają taką aurę ofiary. To oni byli zranieni w przeszłych relacjach, to wobec nich świat był niesprawiedliwy. Często pokazują nam się z tej wstydliwej strony, z tej strony ja jestem nierozumiany, jestem taki biedny. Nie ma tego pierwiastka, charyzmy, więc mamy wrażenie, że rzeczywiście to jest biedny, pokrzywdzony człowiek, któremu chcemy najnormalniej w świecie pomóc. My, dobre dziewczyny. I dopiero przy bliższym poznaniu, kiedy otworzysz się właśnie na tą agresję bierną, czyli passive-aggressive, na te sarkastyczne komentarze, które świadczą o tym, że ja jestem przekonany o swojej wyższości, kiedy zwrócisz uwagę na to, czy jest to wszystko podsycone zazdrością i takim poczuciem niesprawiedliwości, że mi się to należy, że ja powinienem mieć lepiej, bo ja jestem wyjątkowy, Na to zwróć uwagę, to rzeczywiście będziesz w stanie wyłapać przy bliższym poznaniu tego człowieka. A w kolejnym odcinku będę dalej kontynuowała playlistę toksykologiczną. Jestem bardzo mocno w tych tematach, dużo czytam, jest dużo nowych materiałów naukowych, dlatego chcę Wam przynosić i donosić najnowsze świeżynki. Natomiast w kolejnym odcinku chciałabym zrobić test. Test, który pomoże nam zdiagnozować, czy rzeczywiście jesteśmy w relacji toksycznej, czy rzeczywiście mamy do czynienia z narcyzem. Oczywiście pamiętajcie, że nawet dla psychologów, nawet dla ludzi, którzy się tym zajmują profesjonalnie, postawienie diagnozy jest bardzo, bardzo wielkim wyzwaniem. Więc kobiety, ja myślę sobie tak, że jeżeli w ramach testu odpowiecie na pewne pytania i będziecie przekonane o tym, że relacja, w której jesteście, Wam nie służy, powoduje, że jesteście na emocjonalnym rollercoasterze, cały czas czujecie się niedowartościowane, nie ma otwartej komunikacji, produktywnej komunikacji, macie wrażenie, że zawsze jesteście wy winne, że zawsze krytyka jednak odbija się w Waszą stronę, nawet jeżeli to Wy zaczynacie rozmowę na jakiś temat, to wszystko podczas rozmowy jest tak pięknie obracane do góry nogami, że to Wy przepraszacie na koniec. Są pewne znaki, konkretnie na bazie naukowych badań. Napisałam test i myślę, że może być przydatny, pomocny dla niektórych z Was, także serdecznie Was zapraszam na ten test. Zapraszam Was również do wzięcia udziału w moich kursach. Jeden jest regeneracyjny, drugi jest randkowy. Kupujecie je w komplecie. One działając synergicznie dają Wam fantastyczne rezultaty, jeżeli chodzi o Wasze samopoczucie i jeżeli chodzi o randki. Więc dziewczyny, serdecznie zapraszam. Tak samo jak zapraszam Was na konsultacje, jeżeli chciałybyście ze mną przegadać jakąkolwiek sprawę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Całuję Was i ściskam.
Wake up, today's gonna be a good day.
Buziaki. Mua!
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a